Od siedemnastu lat jestem rekonstruktorem historycznym i fascynatem historii. Dlatego dołączyłem do tej fascynującej ekipy RECO T V, medium, którego brakuje w naszym środowisku rekonstrukcyjnym.
Stworzyliśmy telewizję internetową RECO T V, aby popularyzować nieznane karty historii. Chcemy być w bardzo wielu miejscach, również za granicą, dlatego potrzebujemy Waszej pomocy.
A jestem twórcą i pomysłodawcą RECO T V i chciałbym, abyśmy mogli odwiedzić dzięki Waszemu wsparciu jak najwięcej miejsc, w którym jeszcze nie byliśmy. A ponieważ nie zamykamy się na żadną konkretną epokę, tylko dzięki Wam będziemy mogli pokazać relacje z wielu, wielu epok i imprez.
Mirarán en Record Television, T V, Record T V. Are you look?
Thank you.
Thank you very much.
Meine Fernsehzuschauer im Internet, äh, wir äh, sprechen hier für RECO T V Deutschland. Für alle Leute, die uns im Internet sehen, guckt euch die Völkerschlacht an.
Specjalnie dla RECO T V Krzysztof Boroń na piątym turnieju Polskiej Ligi Walk Rycerskich w Jaworznie.